Siatkarze ósemki Elmo nie zachwycili w kolejnym meczu o mistrzostwo drugiej ligi siatkarzy grupy trzeciej, grając z Czarnymi Pruszcz Gdański. Najważniejsze, że zespół Siedlec zainkasował trzy punkty, pokonując Czarnych trzy do jednego.
Siatkarze ósemki Elmo Siedlce doskonale rozpoczęli spotkanie z Czarnymi Pruszcz Gdański. Atomowe ataki ze skrzydeł Alego Guindo oraz silne zagrywki Piotra Pierzchalskiego sprawiły, że pierwszą partię sobotniego pojedynku udało się wygrać do trzynastu. W secie drugim gospodarze nie najlepiej zagrali blokiem, gubili się w rozegraniu, popełniali niezliczoną ilość błędów własnych i przegrali do dwudziestu trzech. Kolejne dwie partie to jednak coraz lepsza gra podopiecznych Krzysztofa Wójcika, którzy odzyskali wigor i wiarę we własne umiejętności. Triumfy do dwudziestu trzech i osiemnastu to znów zasługa Guindo oraz Pierzchalskiego, a także Sebastiana Szataniaka i Grzegorza Kołodzieja. Ósemka Siedlce Czarni Pruszcz Gdański trzy do jednego.
Co mogę powiedzieć na temat naszego meczu z Gdańskiem? No na pewno w pierwszym i w czwartym secie nasza gra mogła się podobać kibicom. Drugi, czwarty i trzeci set był bardzo szarpany w naszym wykonaniu. No na pewno cieszą nas trzy punkty zdobyte w tym meczu. Gra czasami, można powiedzieć, była szarpana. Dobrze i konsekwentnie zagraliśmy blokiem i zagrywką. No ale najważniejsze jest to, że po prostu wnieśliśmy kolejne zwycięstwo. Jesteśmy młodym zespołem i każde takie zwycięstwo jakby uskrzydla ten zespół. Jeśli chodzi o perspektywę przyszłości, to na pewno musimy się teraz skupić na tym, żeby być w czwórce i mieć po prostu jak najszybciej klarowną sytuację przed playoffami i później zobaczymy.
Pierwszy zespół ósemki Elmo Siedlce pokonał Czarnych Pruszcz Gdański trzy do jednego, natomiast druga drużyna Siedlec, zespołu oczywiście ósemki Elmo, przegrała na własnym parkiecie z juniorem Stolarką Wołomin zero trzy. Natomiast w trzeciej lidze siatkarek drużyna Ateny Warszawa grała w Siedlcach z ósemką, zwyciężył nasz zespół trzy do zera.